O czym powinieneś pamiętać w sytuacji, w której chcesz sprzedać jakąś rzecz obciążoną prawem pierwokupu na rzecz innej osoby? A musisz pamiętać też o tym, że obecnie w wielu polskich miastach takie prawo pierwokupu jest zastrzeżone na rzecz gminy w sytuacji, w której sprzedajesz swoje mieszkanie. Po pierwsze, podpisujesz umowę, w której zobowiązujesz się do przeniesienia własności z osobą zainteresowaną zakupem. Oczywiście określasz w tej umowie cenę, ale również warunek, że własność zostanie przeniesiona pod warunkiem, że osoba uprawniona z prawa pierwokupu nie skorzysta ze swojego prawa. Druga rzecz. Przesyłasz osobie uprawnionej z prawa pierwokupu umowę z taką właśnie informacją, że może ona skorzystać ze swojego prawa i ta osoba ma miesiąc na to, żeby zdecydować, czy po takich warunkach i po takiej cenie daną rzecz od Ciebie kupi. Jeśli się zdecyduje, to oczywiście staje się ona właścicielem po takiej cenie, która została określona w umowie. Jeśli nie, to wówczas możesz sprzedać daną rzecz osobie, która była pierwotnie zainteresowana.